Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy odśnieżać a ten tutaj te tylko przejście, a nie całe podwórko. Napadał śnieg. Jestem w szoku w końcu. Nie wierzę. Napada. Trzeba odśnieżyć. No. Taki śnieżek. To tyle tego śniegu jest. Tylko nie będzie wywalać ten śnieg. Dobra, to na wywalę, bo to po prostu trzeba go całego odśnieżyć. Dobra, robimy. Trzeba odbierać w stronę kubkę. Ten potem światłem. Żeby było lepiej. No. Dzisiaj próbowałem mango sześć siedem. Ten film wleci chyba jeszcze dzisiaj, ale mango jutro. Albo jutro odśnieżanie, albo dzisiaj mango. Nie wiem. Zobaczymy. Jak to wyjdzie. Po co ja to robię? No to sobie mam kubkę. Kurde. Tak, chodź. Koniec odśnieżenia. Ogólnie wczoraj nie było śniegu. Zapowiadało się, że będzie tyle śniegu. No jakoś jest. Dobra. Widzimy się w połowie. No, w połowie. Widzimy się w połowie, bo to trochę mi zajmie. Elko. Dobra, połowa już tak gdzieś zrobiona. Trochę ciężkie to. Kilka minut mi to zajęło, nie? Ale to, no tak jakby całość. No patrz, no tutaj to nie było tak tego śniegu, nie? Tu tak to nie ma śniegu, bo to jest lód. Tylko, nie? No. Tylko nie będzie to dać. Ten śnieg. Może zrobię iglo. Igle ze śniegu.
Time stood still,
Chociaż mało tego, nie? <laughs> Zobaczymy. Dobra. Hmm. Zaraz przyjdę. Dobra, mamy taczkę i będziemy ładować. <laughs> Ale szybko to zajęło. Zacisnąłem. Chyba śnieżyć. No chyba zrobię z tego igła. Chyba tak się wyrobi z materiałem, ale to w następnym filmie to będzie, że robię igla. A taki długi to nikt nie będzie chciał oglądać. Chyba. Chyba, chyba. Że nie, że ktoś puści sobie no w szybkim tempie. To jaha. Dobra. Widzimy się, jak załaduję to coś. Bo to trochę zajmie mi. Elo. I zrobię wam jeszcze ujęcia, ujęcia, jak to ładuję. No. Nie umiem zbytnio robić ujęć, więc jednak wam puszczę to. Albo zrobię dwie części z tego. Także wiecie, że tutaj tyle ile minut to ten materiał trwa. Nie? To zrobię jedno, a znaczy no ile ten materiał trwa, to po takim czasie wypuszczę kolejny film. Coś takiego może być. Dobra, jedziemy wysypać to na iglo nasze. O, ślisko trochę. <laughs> Ej, ja mam pomysł, nie? Jak to będzie działać. I co? Fajnie, tak? Tak, tak. Tak czy nie? Ech. Będziecie jechać. O. Kurde. No nie. No spadło na serio, nie? Mam nadzieję, że mój tato tego nie widzi. Dobra.
Możemy was bezpieczniejsze miejsce. Jednak. W takie. Tutaj bo śniegiem opatulę. Dobra. Ech, kurde, nie mogę ruszyć nawet. Ech. Dobra. Jedziemy se. Gdzie to wysypać tak na serio? Bo znowu... E, e, tu? Czy tu? Chyba idę tu. Albo wiem jedno gdzie. Ale jedziecie. Dobra, tu zrobię iglo. Tutaj was tak zaprowadzę. Tu zaparkujemy. O, wyciągnę. I wysypiemy. Kurde. O ile wy nie spadacie. Poczekać. Poczekać, poczekać. To trzeba tak. To trzeba tak. Tak. Mam nadzieję, że będziecie widzieć, jak wysypuję. I tyle. Taka górka lodu wyszła tylko z tego. No to trzeba iść po kolejny, nie? osiem minut już. Dobra. Jazda po kolejny. Albo dobra, już nie będę tego nagrywać, bo to trochę mi zajmie. Jedynie, że będę was tak trzymać. Nie widzicie zbytnio dużo. No ale teraz to tak muszę, bym pokazał wam cały ekran. A nie mogę, ale teraz pokażę. Dobra, wyciągnę. Trzeba rozłożyć. Tak. Moje dzieło. Dobra. Dobra, widzicie. No to co?
I... A przypadkowo, że się urwało nagranie, to witam was, nie? To nie wiem. Jedynie to spróbuję zmontować jakoś, to nie wiem, to godzinkę nie będziecie oglądać. Jedynie, że to był dla nich. Chociaż nie wiem, co. Więc to nikt by nie chciał, nie? Jedynie, że wszystko zrobię, że... Nie. Dobra, nic nie zrobię. dwa tysiące dwudziesty szósty zrobię pod koniec. Wszystkie moje wydarzenia. Bo dwa tysiące dwudziestego piątego nie chciało mi się tak nagrywać. To teraz w końcu jest do nagrywania. To ja to robiłam, to nigdy nie robiłem. Teraz nie robię. Dobra. Idziemy. Zaraz znowu pojedziemy. Jednak nie wiem, co zrobię jutro. Bo mało śniegu mamy. O, zostawię was. W ogóle. Wy pójdziecie tu. Moje skryteczki. Jak dobrze widzicie. No. Idę. No, ten. Fajne to, nie? Takie. Ja idę. Jak chcecie zrobić poradniki, to napiszcie do mnie. Nie wiem. Na filmie, nie? Idziemy. Macham wam łopatą. Ostatnio dwa tysiące dwudziesty piąty. Przed końcem roku byłem na lodowisku. Miałem nagrać film. Czyli nagrałem. Miałem go wypuścić. Nie wypuściłem. No i nie wiem. Wypuścić.
Co nagrałem codziennie. Będę to wyszło, to puszczę codziennie. Dobra? No trochę lekko to pojedziemy sobie potem. Dobra. Musicie widzieć więcej. O. Dobra. Taka kamerka. Nie, nie, nie. Myślałem, że polecicie. Kurde, poczekać. Siemanko, dobra, wracam. Jedziemy. O, tam jest mój brat. Ua, kurde. Wykieruję, wykieruję. Lecimy. O, lecę. Lecę. Niedobrze, niedobrze. Lecimy. Ua, do naszej siedziby. Tutaj jest nasza siedziba. Dobra, biorę was. Oczyszczam i stawiam. Dobra. Tylko muszę to zrobić. Pyk. Tak, tak, tak. Tylko tak. Tak, tak, tak. Tak. Dobra. Mam nadzieję, że wszystko widzicie. Kurde. Tyle mamy na razie tego śniegu. Wiem, że macie trochę gorszą grafikę ode mnie. A w prawdziwe to, w prawdziwym świecie to inaczej wygląda. Taki śnieg sypiący się, czyściutki. Dobra, znowu mało będziecie widzieć, chociaż... O, ja mam pomysł. Patrzcie. Tylko was wysunę. Nie. Ej, jak myślicie? Nie? Tak może być? O, tak. Nie. Wypadacie mi. Kurczę. Ach, no nie. Dobra, mało będziecie widzieć. Jedynie. Inaczej tego nie zrobię.
Och. Albo nie będziecie widzieć drogi, a będziecie widzieć tak. To też dobrze. Dobra. No to już koniec, bo odcinka, bo już nie ma prawie śniegu. Dziękuję za oglądanie. Kurde. O. Dziękuję za oglądanie. O. No co jest? O, dziękuję za oglądanie. I chyba na koniec zrobię aniołka. Wiecie? Dla was. O. O nie, nie wiem skąd będziecie dobrze widzieć. Yy. Czekajcie, wysunę to. Już wiem, już wiem. Lecimy, lecimy. Tutaj sobie zrobimy aniołka. O, o, ale zimno. Aniołek dobrze widzicie? To taki jakby z Lego. Zobaczcie se. Taki Lego. Albo dron. Tak jakby. O, śnieg pada. Chyba tego nie widzicie. Ale śnieg pada. Dobra. Dzięki za oglądanie.
On the quiet edge of the prairie wide, the oval stands still like an ear of time.
Elo, wszystko.
Listening to the wind, the grass, the song in my heart that won't subside. Moonlight spills down a silvery veil so fine, it dims the stars' eyes, yet can't conceal my longing gaze, stretching far, far beyond.